Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Powinienem zacząć, mam wrażenie, tę rozmowę od słów halo, czy dodzwoniłem się do Kopenhagi?
Łącza są poprawne, działamy.
Co studentka architektury z Gdańska robi w Kopenhadze?
Uczę się od najlepszych. Mam okazję odbywać teraz staż architektoniczny w biurze Henning Larsen Architects w Kopenhadze, więc mieszkam, podpatruję najlepszych i zbieram inspiracje na dalsze życie.
Przeglądałem twój życiorys i tutaj jest Dania, jest Rzym, jest Hamburg, jest wiele innych miast. Czy to znaczy, że Maja Mawusi jest wyjątkowo niespokojną duszą, czy po prostu taka jest natura architektów i trzeba się z tym pogodzić?
<laughs> Osobiście bardzo lubię się dowiadywać nowych rzeczy, ale myślę, że patrząc też na moich kolegów i osób, które pracują w zawodzie od lat, jest to nieodłączna część zawodu architekta, ponieważ po studiach architektonicznych, po uzyskaniu dyplomu nie pozjadaliśmy wszystkich mózgów świata, więc jest to włączone w naszą profesję, że trzeba się cały czas rozwijać, dowiadywać, poszukiwać nowych inspiracji i starać się dowiedzieć, co jest najlepszym rozwiązaniem na przyszłość.
To pytanie, które chcę ci zadać, nie jest specjalnie odkrywcze i ono pada bardzo często, nie ma co ukrywać, ale jest ważne. Jak trafiłaś na Politechnikę Gdańską? Dlaczego postanowiłaś studiować architekturę? Wyssałaś architekturę z mlekiem mamy, czy to było inne zrządzenie losu?
<laughs> Niestety nie należę do osób, które w przedszkolu na pytanie, kim chciałbyś zostać, odpowiadały: zostanę architektem i będę budować piramidy. A odpowiedź na to pytanie wydaje mi się, że się wyklaryfikowała mniej więcej w połowie liceum, kiedy trzeba było podjąć decyzję, co się będzie studiowało. Ale architektura nie była w zasadzie moim pierwszym wyborem i od zawsze myślałam gdzieś w kierunkach artystycznych, myślałam o ASP, ale z drugiej strony cały czas takie predyspozycje matematyczne, fizyczne były gdzieś w obrębie moich zainteresowań.
To niesamowite połączenie, prawda?
Niby niesamowite,
Ognia i wody wydawałoby się.
niby tak, ale właśnie też taki jest zawód samego architekta, ponieważ są to studia techniczne na Politechnice, ale też student architektury musi przejść przez kursy rysunku, grafiki, rzeźby, historii sztuki, architektury, filozofii, socjologii, także nie jest to kierunek, który można sprecyzować albo zaszufladkować pod jedną kategorią, a jednak jest to hybryda wielu różnych dziedzin naukowych. Także też pytanie, jakie są predyspozycje architekta, ma 1000 odpowiedzi. Dla niektórych będzie to, <laughs> tutaj jest taki żart, że granie w Simsy jest idealnym przygotowaniem do projektowania. Dla niektórych będzie to na przykład kurs rysunku i na przykład konkursy olimpiady matematyczne. Także myślę, że ukryte są predyspozycje architekta pod różnymi zainteresowaniami. I może być to niesamowita hybryda.
Konkluzja robocza: każdy może zostać architektem i ci, którzy stąpają twardo po ziemi, i ci, którzy lubią z głową w chmurach i mają duszę artystyczną. Oczywiście, że tak nie jest. Maju, przeglądam twoje dokonania i zastanawiam się, czy ty jesteś jeszcze bardziej studentką architektury Politechniki Gdańskiej, czy obywatelką świata. A może taki jest po prostu los architekta i tak musi być?
Myślę, że w XXI wieku jednak każdy staje się międzynarodowym <laughs> obywatelem. No teraz aktualnie mieszkam w Kopenhadze, także mogę się nazwać studentką na emigracji. <laughs> Natomiast tęsknię, ale też wrócę na Politechnikę.
Tęsknisz?
Czeka mnie jeszcze ostatni semestr i dyplom, także Politechnika cały czas jest w moim sercu. <laughs>
Zabrałaś mi trochę ostatnie pytanie, ale dobrze, znajdziemy inne, bo ty wzięłaś roczny urlop dziekański, prawda? To jest odważna decyzja, mam wrażenie, dla osób, które lubią życie zaplanowane i przewidywalne.
Tak, ale chociaż jest to decyzja, do której dojrzewałam przez jakiś dłuższy czas, ponieważ po ukończeniu studiów inżynierskich na Politechnice gdzieś z tyłu głowy miałam taki pomysł na siebie, żeby zrobić sobie rok przerwy, wyjechać na praktyki, gdzie to jeszcze też nie do końca wiedziałam, natomiast po doświadczeniach z wymiany studenckiej podczas studiów inżynierskich do Danii, gdzieś Kopenhaga była z tyłu mojej głowy. Natomiast od razu zdecydowałam się po studiach inżynierskich podjęcie studiów magisterskich na tej samej Politechnice Gdańskiej. I po wyjechaniu na kolejnego Erasmusa do Włoch, gdzie uczyłam się urbanistyki, stwierdziłam, że może jeszcze to jest ten moment, kiedy będąc studentką mogę zdobyć doświadczenie profesjonalne. Jeszcze nie będzie to na tyle obligujące, że muszę zostać w tym kraju na zawsze. Więc z jednej strony jest to decyzja może trochę spontaniczna, ale też jest to taki schemat, który widzę, że się powtarza wśród studentów architektury, żeby jednak szukać tego doświadczenia gdzieś za granicą, ale nie tylko, ponieważ trzeba też znać polskie normy projektowe, więc jest to taka dobra hybryda, żeby móc stwierdzić, co można wyciągnąć z projektowania zagranicznego i zaimplementować je w polską architekturę, więc myślę, że jest to jakieś takie rozwiązanie stosunkowo powszechne.
Tymczasem wyjechałaś z Polski, aby zająć się projektem, który stricte Polski, a nawet Gdańska dotyczy. Zrządzenie losu, ironia?
Przypadek. <laughs> Przypadek, z którego jestem niesamowicie zadowolona, ponieważ po przyjechaniu do Kopenhagi i rozpoczęciu stażu okazało się, że mam okazję pracować nad masterplanem Stoczni Cesarskiej w Gdańsku, także ironia? <laughs> Ale taka, która na szczęście bardzo dobrze się ułożyła.
Możesz uchylić rąbka tajemnicy, jak ten plan dla Stoczni Cesarskiej wygląda, nad czym ty pracujesz? To jest bardzo wszechstronny dokument, prawda?
Tak, dokładnie. Znaczy jest to masterplan, który jest projektem konkursowym z 2018 roku I aktualnie są działania, które mają na celu wprowadzenie go w życie. Jest to projekt, który w szczególności ma na celu wzięcie pod uwagę najważniejszych wartości historycznych, jakie pozostały na terenie stoczni i zaimplementowanie nowej tkanki miejskiej tak, aby powstała z tego dzielnica wielozadaniowa, wielofunkcjonalna, taka, która będzie integralnym elementem przyszłego Gdańska.
Jednocześnie przy zachowaniu dziedzictwa Solidarności, co istotne.
Dokładnie tak. Także jest to bardzo wszechstronny projekt, który ze względu na swoją specyfikę i specyfikę działki, na której się znajduje, bierze pod uwagę i kontekst historyczny, ale też naturę, wodę, która otacza, bliskość miasta i też bierze pod uwagę potrzeby miasta, jakie są aktualnie. A przede wszystkim też, jako że projektowanie urbanistyczne to nie jest tak jak w przypadku architektury 2 lata pozwolenie na budowę, a jest to proces badania opinii publicznej, rozmawiania z mieszkańcami. Dlatego też przede wszystkim jest to otwarcie całej dzielnicy na miasto, ponieważ stocznia jako taki oddzielny organizm był enklawą w Gdańsku i nigdy nie można było do niego dojść, a teraz dzięki temu, że są plany na transformację tego całego obszaru, można też skorzystać z budynków, można wejść i jest wiele inicjatyw, z których można skorzystać aktualnie. Można na przykład skorzystać z dźwigu, który jest przy budynku dyrekcji stoczni, wejść na niego. Można też udać się do budynku 42A, w którym znajduje się wystawa Anny Walentynowicz, ale też różne inne instalacje.
Maju, praca nad tym masterplanem to wyzwanie.
Jest to zdecydowanie duże wyzwanie, ale też świetna zabawa zobaczenia, jak można na żywo zmienić miasto, w którym się wychowało praktycznie, bo jestem z Gdyni, ale Gdańsk nazywam swoim miastem, ponieważ to jest Trójmiasto zintegrowana tkanka. No, uważam, że jest to jedno z najciekawszych doświadczeń, jakie można zdobyć jeszcze w trakcie studiów, wyjeżdżając za granicę, a móc pracować nad swoim własnym terenem.
Ustaliliśmy już, że chcesz wrócić na Politechnikę Gdańską. To kiedy?
Jest to bardzo ciekawe pytanie. <laughs> Natomiast myślę, że w przeciągu kilku miesięcy, ze względu na sytuację epidemiologiczną, jaka jest, nie ma konkretnej daty, natomiast został mi ostatni semestr dyplomowy, który w zasadzie odbywam właśnie zdalnie, więc jeżeli się wszystko uspokoi, to będę niedługo z powrotem w Polsce. Na obronę.
Ale w tej kwestii chyba nie przewidujesz większych problemów.
Mam nadzieję, że wszystko wyjdzie płynnie. <laughs>
Maju, co dalej przede wszystkim?
Dróg po studiach architektonicznych jest wiele. Ja akurat odnalazłam gdzieś tam taką swoją ścieżkę, którą chciałabym trochę bardziej rozwinąć w urbanistyce. Dlatego też będąc tutaj w Kopenhadze, która jednak urbanistykę ma w małym palcu <laughs> i architekturę eksperymentalną, ale też zrównoważony rozwój, myślę, że jest to dobra hybryda, jaką można podjąć, jeżeli chodzi o przyszły kierunek rozwoju.
Nie pozostaje nic innego jak trzymać kciuki, pogratulować odwagi, sukcesów na polu międzynarodowym, bo tak to przecież trzeba nazwać. No i chciałbym się z tobą pożegnać po duńsku, ale nie do końca wiem, jak to wyrazić.
Na szczęście jest wiele opcji do powiedzenia, a najłatwiejszą wybiorę po prostu hej hej, <laughs> ponieważ duńskie ma bardzo ciężką wymowę.
Więc jeszcze jej nie opanowałam w pełni. Dlatego hej, hej!
Hej, hej, Maju!
<laughs> Do usłyszenia.
Dzięki, do usłyszenia.